Mianowicie jest taka firma ByteDance. ByteDance jest częścią TikToka. I teraz tak, w zeszłym roku mówiliśmy o tym, że Stany Zjednoczone nakładają embargo na Chiny, bo chcą wygrać wyścig A I, przez co Chiny nie mogą importować procesorów NVIDII. Dlatego też ten DeepSeek został wytrenowany na takiej małej ilości procesorów, bo po prostu nie mają do nich dostępu i musieli zastosować jakby nową architekturę, inną architekturę, inny proces treningowy, żeby w związku z brakiem mocy obliczeniowej dojechać. I tutaj jest informacja, gdzie tu jest jakiś tytuł, tutaj jest informacja, że ByteDance planuje wydać siedem miliardów dolarów na procesory, natomiast ciągle jest embargo. Ale w związku z tym, że to jest spółka córka TikToka, oni kupią te procesory, ale nie przywiozą do Chin, tylko będą budować serwerownię poza terytorium Chin, co jakby jest luką prawną w restrykcjach ze strony Stanów Zjednoczonych, więc w ten sposób Chińczycy planują sobie kupić trochę procesorów NVIDII i to też jest dobry sygnał, bo na pewno jak kupią za siedem miliardów, to jeszcze akcje NVIDII mogą urosnąć. Przewiduje się, że to będzie największa infrastruktura A I na świecie.